Kolejna odsłona pijanego pielgrzyma. Nie chciałem wcześniej wydawać pochopnych de-, y, opinii na temat plaży. Eloini, Eloisi, Elo, Elo, Elafonisi z czerwonym piaseczkiem, którą wszyscy bardzo ładnie polecają. Jednak muszę wam powiedzieć, jeżeli nie uprawiacie ani windsurfingu, ani kitesurfingu, ani niczego podobnego, do czego przydaje się wiatr, no to nie polecam tej plaży, ponieważ piździ tu niemiłosiernie jak w Kielcach. I tak naprawdę no niczym się nie wyróżnia ta plaża, poza tym, że jest długo płytko, bo wody po kolana. Dopiero po stu metrach gdzieś zaczyna się robić po pas. Ta woda jest zimna, to jest miejsce fenomenalne pod tym względem, że jeżeli chcecie się ochłodzić na przykład, to, to jest idealne miejsce, ponieważ temperatura dzisiaj sięga, przypuszczam, że ponad czterdzieści stopni w słońcu i woda jest zimna. Jest zimna, no może cieplejsza niż Bałtyk, ale jest zimna. I pod tym względem jest spoko, bo można wejść, można się ochłodzić, bo siedzenie na, na słońcu jest, jest przeokrutne dzisiaj.